Ludzie przyzwyczaili się do tego, żeby chcieć słuchać rzeczy przyjemnych, a nie do końca prawdziwych. Natomiast politycy nauczyli się opowiadać te rzeczy nieprawdziwe, po to właśnie, żeby ta cała gdzieś tam interakcja mogła w ogóle funkcjonować. Natura nie znosi próżni. To jest właśnie ten mechanizm, że natura nie znosi próżni, więc w momencie, gdy coś przestaje działać, to do gry wchodzi jakiś nowy, nowy obiekt, który ma podtrzymać ten cały system w działaniu.
Mhm. Mhm.
I, i tu jest po prostu ta, ten podstawowy problem, że jesteśmy już tak bardzo w tej grze, że nie jesteśmy w stanie już sobie wyobrazić życia bez tego wszystkiego. Bo przecież teoretycznie w ogóle nie musimy na nikogo głosować. Moglibyśmy wyłączyć telewizory i powiedzieć, dla nas politycy nic dla nas nie robicie, prawda, my nie będziemy na was głosować i, i sami się bawcie.
Mhm. Mhm.
Ale gdzieś ludzie już mają tak bardzo wmontowane w swoje umysły potrzebę uczestniczenia w tej grze, że gdzieś cały czas nadzieja, ta nadzieja jest na nowo wzbudzana wszelkimi możliwymi sposobami i dopóki ktoś rzeczywiście w taki sposób świadomy nad tym się nie zastanowi i w sposób świadomy nie podejmie decyzji, to ja się nie bawię z wami, bo ja się w ten sposób nie chcę bawić, no to właśnie będzie to tak się toczyć, bo to jest też kwestia tego, że um, nam się wydaje bardzo często, że to, o czym mówią nam nasze uczucia, jest prawdziwe.
Mhm.
Czyli jeśli coś bardzo czujemy, to znaczy, że to jest w jakiś sposób, że to jest jakaś informacja o obiektywnej rzeczywistości, o prawdzie czy o fałszu.
Mhm. Mhm.
A każdy, kto łyknął chociaż troszkę, nie wiem, psychologii, czy w ogóle, nie wiem, neurologii, technik manipulacji, propagandy i tak dalej, wie, że uczucia nas mogą interesować, mogą nas informować o pewnych naszych wewnętrznych stanach, na przykład o tym, że coś lubimy, czegoś nie lubimy, odczuwamy sympatię albo awersję, coś nas niepokoi, ale w żaden sposób nie informują nas o prawdziwości czy fałszywości w jakiejś wypowiedzi.
Mhm.
I to jest taki, taka, taki trudny moment, który trzeba w jakiś sposób sobie uświadomić, jeśli chcemy rzeczywiście cieszyć się tym, co ja nazywam samodzielnością informacyjną, to jest właśnie ten moment, który należy sobie uświadomić, że moje emocje nie informują mnie o obiektywnej rzeczywistości i w związku z tym muszę się nauczyć dystansować do nich, w jakiś sposób trzymać pod kontrolą, żeby rzeczywiście popatrzeć, czy dany komunikat, czy dana informacja jest prawdziwa, jaki wpływ na mnie wywiera.
Informacyjną. Mhm.
A to jest coś, od czego od ludzi się nie wymaga, nie mówi się o tym.
No bo to jest niepożądane, tak naprawdę.
Jest niepożądane po prostu.
Jest niepożądane i oczywiście nasze, nasze emocje, ja kiedyś myślałam, myślałam, że tak naprawdę nasze poglądy, szczególnie te poglądy radykalne, to jest racjonalizacja naszych emocji, że jakoś musimy je zracjonalizować i właśnie powiedzieć sobie, że jesteśmy po tej, a nie innej stronie, a tak naprawdę jak zaczniemy gdzieś głębiej szukać, to to się może spowodować, że to są nasze nawet doświadczenia jakieś z dzieciństwa, które nam każą kogoś lubić albo nie lubić, po czyjej stronie stać.
Tak.
Wydaje nam się, że właśnie to mamy rację, ale tak naprawdę to nasze emocje, które zostały przez nas zracjonalizowane, żebyśmy mogli w nie uwierzyć i powiedzieć, tak, to jest prawda.
Tak, też różne techniki manipulacyjne przez długi czas na przykład wyrabiają w nas, prawda, takie emocje, nas przygotowują do tego, żeby właśnie w ten sposób reagować.
Mhm. Mhm.
I nam się potem wydaje, że to jest nasza spontaniczna reakcja, a ona została po prostu różny, za pomocą różnych technik w nas po prostu tak wyrobiona, wytresowana.
Mhm.